Za chwilę w Split Second. Jak długo kierowcom uda się przeżyć w starciu z agresorami?
Cześć i witam was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku serii Split Second. Dzisiaj będziemy mieli nowy tryb, a ten nowy tryb to przetrwanie. Czy uda nam się to przetrwać, kiedy ciężarówka będzie na nas rzucać wielkie butle, które od razu będą nas niszczyć? No i tutaj jest jeszcze nowy wyścig, czyli detonator. No, te dwa blockbustery szykują nam się na sam koniec. Na sam koniec oczywiście będzie przetrwanie, a jako przedostatni taki main event będzie to detonator. Ale zaczynamy od wyścigu na cmentarze samolotów i wybieramy sobie samochód ten Rayback Mohawk. Jakoś tak. Mniej więcej wiem tylko tyle, że ten samochód się dobrze prowadzi, fajnie się nim jeździ i dobrze driftuje, więc to może być jego przewaga właśnie nad tymi innymi samochodami. A my tutaj zaczynamy wyścig na takim opuszczonym lotnisku. Tak jak nazwa wskazuje, cmentarz samolotów. No, na pewno będą wybuchy, ale czy będzie pierwsze miejsce? To już za chwilę zobaczymy. A my ruszamy i będziemy walczyć i używać nieczystych zagrywek, żeby nam się to udało. Mamy tylko dwa okrążenia, ale pewnie będą to dosyć długie okrążenia, żeby można było się tutaj troszeczkę zabawić driftem. No i trochę draftu też teraz, żeby było zabawy. Okej, chociaż tutaj pamiętam, że był pierwszy taki. No, czy kogoś udało się? Są dwa złomy. A jeszcze może się załapiemy. O! To było bliskie, to było bardzo bliskie. Uhu, most. O, wszyscy przyjechali, shit. To nie było zbyt miłe. Dobra, driftem. <laughs> Ten samochód, jako że tak driftuje, to można to wykorzystać i sobie właśnie dosyć dużo tych power-upów nazbierać. I skorzystać z tego w późniejszym czasie. Okej, pokaz siły. A my sobie tędy przejedziemy i zdobędziemy kilka pozycji. Znowu przejechał przez kulę. Było blisko, ale udało mu się tego dokonać. Już to nie jest takie łatwe. Trzeci odcinek, a ci zawodnicy uciekają nam.
Tak jak ci rywale. Znowu! Coś mi dzisiaj te power-upy nie wychodzą. Cały czas jakiś zły timing mam. No kurczę, niedobrze. Może teraz. Dwa złomy. W końcu udało się trafić. W końcu jest coś, że udało nam się zniszczyć. Czy tutaj też będzie? Nie, przejechał dalej, jedzie. O, a to już... Ktoś użył mocnej zagrywki. Coś się wali. Nie, znowu. Dobra, ale Rybak się trzyma. Znowu cały czas coś się tam dzieje. O, nawet nie musiałem używać tego. Ktoś inny za mnie to zrobił. O, i teraz ładnie sobie polecimy. Wow, dużo samolotów się wali. A, to mnie podbiło do góry, niedobrze. Dobra, użyjemy tego. Jeszcze tutaj trochę ich rozwalimy. Może się kogoś uda rozwalić. Udało się. A tutaj jeszcze ten, skrótem. Znowu było blisko. Ale jest, jedziemy. Czemu ja mam czwarte miejsce? Przecież jestem drugi. Znowu niszczymy ten most. Znowu! Yeah! Mamy już pierwsze miejsce i teraz zbieramy power-upy, gdyby coś się zadziało. 3 sekundy przed innymi, więc jedziemy. Ktoś tam siedzi nam na dupie? Siedzą. Ale my się nie poddajemy i jedziemy. Jeszcze driftujemy do tego, żeby sobie jeszcze troszeczkę tych power-upów uzbierać. Czy nas ktoś wysadzi? Na szczęście nie. Ale trzeba się pilnować i uważać na wszystkie nieczyste zagrywki, które tutaj gdzieś mogą na nas czyhać. Jedź, jedź, bo dobrze driftujesz, ale długo driftujesz. Już tylko sekunda przed innymi. No tutaj ten power-up w ogóle nie trafiony. Mój drogi. A, zarzuciło mną. Czy się uda? Nie, nie udało się. Ach, kurczę, a ucieka. No nie, jestem na trzecim miejscu. No cały czas, chociaż jednego tego Samsona udało mi się rozbić. A tamtego pierwszego, no będzie, nie, chyba się nie uda. No jeszcze, kurde, jakiś power-up. Nie, bo tutaj już jest meta, ten jeden power-up przeoczony, który mógł mi dać zwycięstwo. A ja kończę na drugim miejscu. Niedobrze, niedobrze. Nie zapowiada się ten odcinek zbyt ciekawie, ponieważ pierwszy wyścig kończymy na drugiej pozycji i otrzymujemy tylko 40 kredytów z tego właśnie miejsca. Ha. No ale już mamy elitarny wyścig, bo robimy tak naprawdę wszystkie wyścigi i możemy sobie na to pozwolić i mamy nowy samochód.
Cobretti GTRS. Nazwa podobna do Porsche. No i tak. Pepper nas wyprzedził o 3 sekundy, bardzo dużo. No, my nie jedziemy oczywiście elitarnego wyścigu, tylko jedziemy most portowy wyścig, żeby się troszeczkę zabawić. Co by tutaj użyć? Może spróbujemy tego Cobrettiego, którego właśnie otrzymaliśmy. Może on troszeczkę da nam szczęścia, bo ma lepsze osiągi w prędkości, czy też w przyspieszeniu. A mamy drugi wyścig właśnie na tym wspaniałym moście. To co? To jedziemy kolejny most, kolejny wyścig na moście. No i zobaczymy, jak nam się to spisze. O, ten samochód w pomarańczowym wygląda trochę jak Lambo. No ale czuć to przyspieszenie tego samochodziku. Czuć to, czuć i to dobrze. Bo będzie można to dobrze wykorzystać. Byczółka. Trafiony jest zatopiony. Mur. Dobra, jedziemy draftem. A, jeszcze mnie spycha. No, udało się. Rozbiliśmy neba tym razem, ale cały czas coś nas tam wyprzedza. To nie jest za dobre rozwiązanie, bo my chcemy tutaj ukończyć to już na pierwszej pozycji. Czy coś udało? Znowu Samson. Znowu Samson rozbity. Tutaj tych dwóch zwolniło, a my to wykorzystaliśmy w dosyć brudny sposób. Czy nas to dominęło? Och, i to dobrze. No, znowu nie musiałem użyć. Dziękuję wam bardzo. No, dużo ludzi się załapało na ten skrót z tego co widzę. Zobaczymy, jak to autko driftuje. No, mocno driftuje. Okej. No, ale nie, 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 bo ty mnie w drift wprowadzasz. O, taki sam samochodzik. Bye, bye. Aha, dwa złomy nawet. A ja przejechałem przez sam środek i się nie rozbiłem. Wspaniale, wspaniale. Bardzo to lubię. Znowu tutaj jest jakaś beczułka i znowu takie Lambo podobne coś. Jedziemy, jedziemy, draftujemy, żeby tutaj troszeczkę tego wykorzystać. Znowu wybuch i znowu rozbite. No i jeszcze będziemy próbować. Kolejna próba. Czy tym razem uda się rozbić? A, znowu się udało. Udało nam się rozbić Rubina, a my tutaj próbujemy, żeby nam się udało wywalczyć to pierwsze miejsce. Dosyć trudne. A!
Tak już czułem to, że to się gdzieś tam podnosi i że może być ciężko. Nie, nie pojadę skrótem właśnie dlatego. Właśnie dlatego nie pojadę skrótem, bo wiem, co tam się szykowało, że on się zaraz zamknie. A czy ten zostanie rozbity? Nie mam żadnego potwierdzenia. Jest rozbity. Drugie miejsce. Ostatnie okrążenie. Prawie pełny pasek power-upów. Ale do pierwszego tracimy 3 sekundy. Czy uda nam się go rozbić? No, super, ale tamten mi zniknął. Ten czerwony, niestety, a tutaj bym ten z chęcią ten wielki statek zniszczył. Właśnie tak. <laughs> Dziękuję za ułatwienie mi roboty. Pokaz siły. O, rozbity foot. Zajmujemy pierwsze miejsce, więc jest dobrze, nawet bardzo dobrze bym powiedział. No i co? I próbujemy. Oby tak dalej. Oby więcej. I oby pierwsza pozycja nadal została przeze mnie utrzymana, ale teraz chyba ten najgorszy moment, jak się tutaj ustawić. Czy zostanie ten power up użyty? Nie! Uff. Dobra, teraz skrót. Szybciutko. Tam ci jeszcze wjechali, niedobrze. Tutaj będę musiał uważać, nie driftować. Bo to raczej gorzej się obróci przeciwko mnie. I jest pierwsza pozycja. Super. Super, bardzo mi się to podoba. Udało się. No, pierwszy wyścig nam nie wyszedł na drugiej pozycji, ale druga pozycja to też jest podium. Ale to teraz zwyciężamy. No i... O, jeszcze 70 kredytów, żeby odblokować Cobretti Nero GT400. Tłuk w trakcie wyścigu zezłomuj wszystkich rywali za pomocą popisów siły. Haha, udało nam się wszystkich zezłomować. No i cóż, most jest za nami. Ukończyliśmy to na pierwszej pozycji. Czyli mamy złoto. No i jedziemy to wyzwanie Raybacka Thundera z właśnie tym detonatorem. No, dostajemy ten samochód właśnie na ten wyścig. No i o co tutaj chodzi w tym detonatorze, bo pewnie część z was jeszcze nie wie, więc oto jest. Wygraj wyścig z czasem. Pokaz siły automatycznie odpalają się przed tobą. Unikaj przeszkód i pokazów siły, by dojechać przed czasem. To jest chyba najbardziej emocjonujący tryb, który jest w tej grze. Jest może nie najbardziej, ale jeden z najbardziej emocjonujących, ponieważ tutaj power-upy, one wszystkie się odpalają. Bez względu na to, czy Jedziemy sami, power-upy same się odpalają i musimy na nie uważać. A to się nieraz odpalają bardzo mocne. Wynik do pobicia Philipsa to minuta 54. No jako, że to jest SUV, a ja nie za bardzo lubię SUV-ami jeździć, to może być ciężko. Natomiast, tak jak widzicie, no i jedziemy. Nie mamy tego paska, bo to nie my używamy tych power-upów, tylko one automatycznie się odpalają, kiedy my obok nich gdzieś tam przejedziemy. Więc będzie właśnie tak ciężko. To był już pierwszy power-up i on jest mocny. Natomiast tutaj tak no musiałem troszeczkę wydriftować. Ten samolot tam chyba czeka specjalnie, żebyśmy się trochę obawiali jego. Tutaj pewnie znowu coś zaraz gdzieś wybuchnie. O, most się wali, świetnie. Dobra, przejeżdżamy tutaj tą prawą stroną, bo można tamtędy przejechać, tak jak zrobili to nasi rywale podczas wyścigu. Znowu te skały się sypią, jeju. O, sporo tego. Sporo tutaj tego jest, a że mamy jeszcze do dyspozycji suwa. No on niby powinien być wytrzymały, więc tutaj możemy się pokusić o przejazd tędy. No, nawet to wyszło. Kula! <laughs> Więcej wy tego tutaj nie macie? Jeszcze zrzućcie może na mnie bombę atomową, to wtedy będzie cudownie. Najpierw kula, a później walący się, nie wiem czy to był samolot, czy coś tam innego. Ho, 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 ho. Dużo się dzieje. Chociaż czasami są takie momenty oddechu, gdzie możemy spokojnie wytchnąć i zobaczyć, co się dzieje. O, tak jak na przykład tutaj chwila oddechu. No, ale tutaj już nie ma chwili oddechu. Znowu. Naprawdę? Naprawdę? Nie widziałem, że ta antena tych się <gasps> Lino, jeju, jak dobrze, że to w nas nie łupnęło. <laughs> Jezu, jeszcze was więcej tutaj nie ma. Ale chyba będzie przed czasem. Jest, udało się. Wygraliśmy z czasem i wygraliśmy z tymi wszystkimi power-upami, które tutaj były. I uwierzcie mi, to jest dopiero pierwsza trasa. Później robi się jeszcze trudniej, jeszcze jest więcej power-upów. No. Więc zapowiada się bardzo fajnie i ciekawie. No to co? Odblokowany ten tryb w szybkiej grze, no i w samą porę wygraj pierwsze wydarzenie detonatora w sezonie. Bardzo się cieszę, bo do tej pory nie udało mi się nawet tego ani razu wygrać, a tym razem udało mi się to wygrać, ale żeby nie przedłużać, bierzemy od razu przetrwanie.
Chociaż tutaj osobiście wolałbym ten samochód raczej. A dlaczego? No to tak jak widzieliście w pokazówce, co się tutaj dzieje? Jest to przetrwanie, czyli musimy przetrwać ile tylko możesz. Platformy zrzucają wybuchające beczki. Czerwone beczki mogą cię zniszczyć. Mijanie platform dodaje też sekundy do twojego licznika. Miń wiele obiektów pod rząd, żeby podbić mnożnik. Kiedy skończy się czas, następuje nagła śmierć. Jedno potknięcie i to koniec. Beczki z gazem. <clears throat> Musimy zdobyć ponad 100 tysięcy punktów, a to jest nasz główny rywal. Wielki tir, z którym musimy się zmierzyć. No i cóż, pierwszy nie zrzuca tych beczek. Tutaj są właśnie samochody, które pomagają nam w tym właśnie dokonaniu tego. O, dobra, akurat mieliśmy ten. Te niebieskie beczki, które tam widzieliście, one nas spowalniają, natomiast te czerwone beczki od razu nas niszczą. Więc trzeba na te czerwone najbardziej uważać, żeby one nas nie zniszczyły. Dobra. Tutaj te samochody nam pomagają właśnie w tym względzie, że one zbierają za nas czasami te beczki i to się przydaje, bo tak jak tutaj czasami nie ma możliwości ominąć tych beczek, a przyczajenie się za taką grupką, na przykład tak jak tutaj trzech samochodów, może spowodować to, że możemy mieć jakąś tam przewagę. Chyba tutaj będzie lepiej pojechać tędy. Mam nadzieję, że nie zrzuci zaraz żadnej beczki. Udało się. Dobra, jedziemy dalej. O, tutaj już od razu te beczki. Ja pierdzielę. Nie miałem, trochę się zawahałem i to właśnie mi nie pomogło. Nie, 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 nie. Uff, dziękuję. Udało się. Jedziemy dalej. O Jezu, czerwone beczki. Czerwonych najbardziej się boję. Dobra, udało się. Fartem, bo fartem. Bardzo mało, bardzo mało jest widać. Ała, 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 ała. To boli. To boli, to bardzo boli czasami. A, nie czerwona! No nie, nie! Nie wierzę, że to się odbiło akurat nie w moim kierunku. Nie! Spadaj! Won! Nie, nie nagła śmierć. Uff! Ale udało nam się tego ostatniego tira dojechać. Straciliśmy tylko jedno życie z trzech możliwych. Nagła śmierć, wtedy jeżeli zginiemy, tracimy. Ale udało nam się dojechać. Jest! O, aż nawet karetka po kogoś pojechała.
No. Tyle samochodów zostało rozbitych, że raczej ta karetka mogła pojechać. Ale udało się, zdobyliśmy pierwsze miejsce. To jest najbardziej chyba wyzywający tryb, na którym trzeba się skupić i trzeba uważać. No ale waga ciężka, udało nam się to wygrać. Jest! Mimo że pierwszy wyścig się nie udał, to te kolejne już się udają. No, Cobrettinero. Spróbujemy tym samochodem chyba pojechać finał. Jeżeli tak nam się to uda. No, udało nam się to wygrać. Hurra! No i jedziemy właśnie wyścig elitarny. No przyspieszenie ma trochę słabsze od tego, ale moc ma większą, drift trochę. No, zobaczymy. Może akurat ten samochód będzie się lepiej sprawował, a oto jest elitarny wyścig. Wyścig ostatni tego odcinka. Oby udało nam się wygrać. No, trzecie miejsce. Musimy być na podium, żeby dostać się dalej do kolejnego odcinka, do czwartego. Czy nam się to uda? Zobaczymy. Więc próbujemy i jedziemy na przystani z naszymi dobrymi znajomymi Raptor, Vixen, Livewire, Torpedo, The Hammer, Brown i Rick. I Rick. Jedziemy. No i <laughs> jeszcze raz to powiem, próbujemy. Próbujemy państwo. Najpierw trochę draftujemy, a teraz trochę podriftujemy, żeby zobaczyć, co nam się tutaj uda. Pierwszy pokaz siły. Czy kogoś udało nam się tam zderzyć? Niestety nie. Może teraz tutaj. Uuu, Raptor! Dwa złomy nawet. Brawo. Pierwsze rzeczy nam się udają i powoli zdobywamy pozycję. No proszę. Obronił się. No, no, no. Oj, jednak nie. Oj, The Hammer. The Hammer się zniszczył. My jesteśmy na trzeciej pozycji. No i cóż, nadal draftujemy. O, Torpedo się obroni. Obronił się. Dobra, skorzystam z tego również ja. Dziękuję bardzo za otwarcie. Au. Mogłem niby tutaj użyć tego power-upu na Torpedo, ale jakoś nie za bardzo też chciałem, bo sam mógłbym z tego nie skorzystać, a mogłoby mnie to zniszczyć, a jego, znając moje szczęście, nie. Dobra, o, fajnie się driftuje tym autkiem. Nawet dobrze. Tylko że muszę teraz uważać na power-upy. Mam ten czerwony poziom power-upów. No, tak właśnie tego się spodziewałem. Dobrze, że ten samochód ma sporą moc i wytrzymałość. Chociaż to nas To może to nam się trochę uda. No tutaj to jemu teraz pomogłem. Ho, dobra, Raptor został rozbity. No i torpedo. Dobra, przynajmniej dobrze wiedzieć, że dolecieliśmy gdzieś. Tylko trzeba teraz uważać, żeby jeszcze się gdzieś nie rozbić. Uuu, a nie mówiłem, żeby gdzieś się nie rozbić. A tutaj się okazało, że tamci państwo się rozbili. Dobra, nikt nie użył tego power-upa, bardzo się cieszę. Jedziemy, mamy dwa te znaczniki, a już jesteśmy na trzecim okrążeniu. Czyżby to miało się okazać, że my to wygramy? No, jakby tak się stało, to by było świetnie. Naprawdę. Ale czy tak na pewno będzie? Nikogo w zasięgu wzroku. 3,7 sekundy. Interesujące. Już tak trochę nauczyłem się z powrotem jeździć tutaj, więc wiem, jak można to wykorzystać w bardzo miły sposób. I żeby pokazać, na co się umie. O, Vixen nas goni. No to niedobrze. O, Vixen jest szybki. No, on może nam tutaj popsuć szyki. Tylko nie ten power up. No. O, udało się. No, chyba to zniszczyło właśnie Vixena. Ktoś nam sprawił piękny prezent. A my jedziemy, dojeżdżamy do mety. Takiego wyścigu elitarnego jeszcze nie było. Łatwa wygrana. Na samym początku szło nam o wiele ciężej, ale teraz mniejsza ilość power-upów zużyta, ale przynajmniej mamy dobre zwycięstwo w trzecim odcinku, trzeci szczęśliwy odcinek. No, z dużą przewagą wygrywamy. Kwalifikujemy się do czwartego odcinka. No i dodatkowe wydarzenie nalotu. O, co to będzie się działo w czwartym odcinku? Jestem bardzo ciekawy, a nam tutaj o 2 sekundy udało się pokonać Raptora i Vixena. Raptor chyba nam się tutaj przysłużył, że właśnie zniszczył tego Vixena i mogliśmy dojechać na pierwszej pozycji. Wielki wybuch za nami. No i czas tylko zapoznać się, co nas czeka w czwartym odcinku. Tak więc zapraszam was już tylko na tą krótkie outro i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!
W następnym Split Second.